Serwus. Ostatnio po nagraniu chciałam trochę pouszczęśliwiać jeszcze simów, ale okazało się, że zapomniałam, że starzy będą mieli urodziny i staną się naprawdę starzy. Więc zaczynamy od ich urodzin. <laughs> A właściwie tylko Jolanty, bo ona sobie przypomniała. Marcin jest zajęty książką, więc sobie przypomni dopiero o kolejnej pełnej godzinie.
Stashwa? Oh, Missa do Blanda.
Spoko kiecka.
Nikogo nie będziemy postarzać. Dobra. To co, ciuchy jakieś, nie? W sumie fajnie by było jej dać coś z własnego biznesu, tak jak nosiła jako dorosła i Marcin zresztą też. Tak naprawdę chyba tylko te komplety. To może od razu kupmy też Marcinowi. W końcu on też się zaraz będzie przykręcał. Niebieski, szary i beżowy. A jeszcze mają sweterki. I takie coś. Czemu faceci mają więcej ciuchów? To nie jest fair. W sumie Marcinowi to najbardziej pasuje do tego, co nosił wcześniej, a u Joli w takim razie weźmiemy... A może ten zielony jednak? Dobra, to od razu kupimy też do wszystkich pozostałych kategorii. Pewnie nie będziemy tego za często widywać, ale ja akurat lubię mieć to ustawione. Nawet jeśli nie mam zamiaru tego sima nigdy wysłać na basen czy cokolwiek. Ktoś z moich sąsiadów chyba uznał, że taki wieczór jak teraz, bo nagrywam to wieczorem, bo w ciągu dnia przy takich temperaturach by się nie dało, uznał, że to jest świetny pomysł, żeby o tej porze klepać kotlety. Nie wiem, ktoś tak nawala w coś. Ja to słyszę przez słuchawki, bo to się po prostu niesie po ścianie. Nie mogę się skupić prawie przez to. Mam nadzieję, że to chociaż na nagraniu nie będzie słychać jakoś mocno. Swoją drogą w takich momentach dociera do mnie, jak mało mam ciuchów dla emerytów pobranych. Ale kto by się tym przejmował. No, Marcin, też będziesz miał zaraz urodziny. W sensie przypomnisz sobie, bo jest pełna godzina. Albo nie przypomnisz sobie? A jednak. No i super.
Malaya Gadaya.
Dobra, wszystko jest już ogarnięte pod względem strojów. Też prawie wszyscy już się nauczyli szczęścia życiowego, albo przynajmniej mają jeszcze podniesiony pasek aspiracji, żeby nie być aż tak szybko nieszczęśliwym.
Tutaj jeszcze nauczę Jonasza jednego punktu gotowania, bo i tak ma nisko tą umiejętność, więc to potrwa dosłownie chwilę. I będziemy jechać do kolejnego sklepu. I uznałam, sądząc po stanie magazynu, że najlepiej będzie, jeśli będzie to dzbaniszcze, czyli sklep Jordana. No, sklep Jonatana, ale no będą tam dzbany Jordana. Wydaje mi się, że weźmiemy w związku z tym taki sam zestaw ludzi jak do Stokrotki, bo weźmiemy Jordana na kasę i do dzbanów, Jonasza do magazynierstwa i do sprzedaży, Magdę do sprzedaży i Jonatana do pozostałych rzeczy. No zależy na co będzie potrzeba, tak? Do dzbaniszcza. Albo dzbaniska? Sama nie wiem. Przyjechaliśmy. Trochę dziwnie otwierać sklep o 23, ale jak z poprzedniego odcinka dobrze wiecie, to nie ma kompletnie znaczenia w przypadku naszych biznesów, więc rozstawmy towary. Przemeblowanie na zapleczu zrobię już jutro, w sensie jak wskoczy nam kolejny dzień, żebyśmy mieli jakieś dochody, żeby nie było, że mamy straty na sam początek, nie? Nie róbcie głupot, zaraz wam wyłączę wolną wolę. Dokładnie. A, i jeszcze muszę postawić koło garncarskie dla Jordana. Może tutaj? Jako taka przedłużka? Może podam przy okazji jedzonko. Kto tam chciał? O! Jonasz, uszczęśliwię cię, podasz nam sałatkę. Jordan, zapraszam do koła garncarskiego. Aha, jeszcze musimy wystawić rzeczy na sprzedaż, jak zwykle zapominam. No i się zaczyna. Czy ja mam wykupione tutaj? Mam wszystko. Dodam sobie te 2 punkty nadwyżkowe w to. I zaczynajmy. O, Jonasz się przy okazji naje bardzo ładnie.
Tatele.
Znowu nie zamknęłam. Znowu nie zamknęłam tutaj zaplecza.
Salembo. Nardo Sume.
Typowy błąd.
<laughs>
Czy ja wystawiłam? Oczywiście. Nie. Jak chcesz, to... Dobra, sprzedamy tą jedną lwią paszczę, chociaż to kompletnie nie tu miało być. A potem, o właśnie, dziękuję, że pani już wyszła. No i już pierwszy poziom przedsiębiorstwo. Pierwszy simoleon, cudownie. Nie zaobserwowałam, czy ta lwia paszcza w ogóle jakiś dymek wydziela, więc muszę się teraz na tym trochę bardziej skupić. Tak, jest ładny różowy dymek, to dobrze. Jordan, weź zjedz sobie tą sałateczkę do końca.
My już mamy jakieś zyski z tej sesji. No tu mamy minus, bo tylko zdążyliśmy wydać pieniądze na produkty. Więc zrobimy remont, taki sam jak w pozostałych sklepach. Dobrze. No i już mamy drugi poziom. Troszkę przycina na tej parceli. Nie podoba mi się to do końca. Widzę, że Jonasz zaczyna mieć pragnienia związane z biznesem, więc wreszcie jest szczęśliwszy trochę. U Madzi jest już o wiele lepiej, bo pospełniałam jej jakieś tam pierdołowate pragnienia. To chyba było w ogóle hobby, żeby mieć szczyt tego entuzjazmu i go zdobyła, więc wszystko w porządku. A ja w ogóle zrobiłam głupio, bo mi nie o to chodziło, żeby tutaj też ma stać lwia paszcza, tylko nie na sprzedaż, nie? Więc niech też ma podest, tylko po prostu, no, to nie jest na sprzedaż. O. Dziękuję. O, zepsute. Proszę to sprzątnąć. Szybko. A ty, Jonathan, jakbyś mógł w międzyczasie tutaj podać nam szybkie danie, bo szybkie danie się najwolniej psuje. A, i jeszcze potrzebuję kosza na śmieci, albo raczej sypu. O, dziękuję. Wszystko się ładnie kręci. Jonathan w miarę sprawnie zastępuje Jordana. Mam nadzieję, że do czasu, aż będziemy mieć więcej klientów, to on sobie jednak poradzi trochę lepiej, to znaczy zdobędzie kolejną rangę. Poziom czwarty przedsiębiorstwa, wspaniale. Marcin jest w domu, zadzwonię później, dzwoni Marta, która jest razem z Marcinem w domu. Logika simów, naprawdę. Mam nadzieję, że ta wiedźma sobie tam czaruje chowańca, a nie karaluchy. Tak, to był chowaniec. Nie, no nie witaj się z nią, tylko przyjmij pieniądze od klientów. Nie znoszę tego, że ktoś może zaczepić kasjera i przerwać mu pracę. O, za to Jonasz ma już brązową rangę sprzedawcy. Brązową w sensie srebrną, to jest ten błąd, co wcześniej w komunikacie widziałam, nie? No właśnie. Srebrna sprzedawcy. Szkoda, że od garncarstwa tak higiena mocno spada i nawet lwia paszcza nie jest w stanie na to pomóc, ale spokojnie, zaraz wyślemy Jordana na przerwę, napije się kawki, umyje się. Wszystko będzie w porządku. O, Jordan zaraz skończy dzbanek, to będzie mógł pójść na przerwę.
Przyjmujesz pieniądze czy nie? Hej. Obsługuj ją. Halo. Dziękuję. Czemu jej przerywasz pracę? No, piąty poziom. Nie chcę randki w ciemno, mam żonę. Piąty poziom przedsiębiorstwa, dziękuję bardzo. Dobrze, ponieważ już Jordan narobił dość sporo dzbanów, zobaczmy, czego jest najmniej w tym momencie. Amfor już nam zaczyna powoli brakować. I mis, które tutaj jako przedmiot do wytwarzania nazywają się donica. Tac jest jeszcze całkiem sporo. Więc może porób na razie te amfory, bo one najdłużej zajmują mimo wszystko. Amfory, o. No, takiego tłumu nie przewidziałam, szczerze mówiąc. Madzia, może to już pora na brązową rangę, co? O, pan złodziej. Mam nadzieję, że chociaż będzie chciał pan to uczciwie kupić. A, Gordon Król, no tak, bo to są NPC z Miłowa, nie? No, Magda, nareszcie.
12 seconds later.
Nie. Znowu to robicie. Zaraz tu znowu postawię płot. Zostaw tę melisę, pracuj jako kasjer, jest kolejka. Weź zawołaj tu tę melisę. I też zaraz zrobimy tutaj jakiś płotek, bo po prostu... Czemu oni tak zawracają gitary tym biednym kasjerom? Naprawdę pięknie. Bardzo naturalnie to wygląda. Złota ranga magazyniera u Jonasza. Bardzo się cieszę. Czy jest jakiś mod swoją drogą? Wiem, że teraz nie jest tak źle, bo akurat już żadnej wiedźmy na razie nie ma, ale czy swoją drogą istnieje jakiś mod, żeby nie przylatywały wiedźmy tak często na parcelę publiczną, którą mają nasi simowie? Bo jest to wybitnie irytujące. Albo w ogóle, żeby nie przyjeżdżały. Jak ja bardzo potrzebuję poznać wiedźmę, żeby mieć czarodzieja, to zazwyczaj używam do tego książki telefonicznej. A te wiedźmy przylatujące na parcelę publiczną to jest po prostu niepotrzebna, irytująca rzecz. Jakby parcela przy tym się tak nie ścinała, to nie byłby to taki problem. Ale ona się ścina, więc co ja mogę? Madzia?
Vapi. Weblin. Sabom. Ivadle.
Madzia, błagam cię, przestań odchodzić do kasy do głupiego Piotra Otomany, bo go zabiję jak Merta.
Uvam.
Ja nie mogę! Czemu? To jest absurdalne, są nawet odgrodzeni. Jakim w ogóle prawem? Magda! Nie obchodzą cię, nie powinni cię w ogóle obchodzić ci faceci. O, a Jonathan ma brązową rangę magazyniera. I też fajnie. I szósty poziom przedsiębiorstwa przy okazji. O, skończyły nam się te zestawy herbaciane. No to na razie ich nie możesz uzupełnić, rzeczywiście. Trudno. To już wiemy, co będziemy robić po przerwie, Jordan.
I know what we're gonna do today.
Szczerze powiem wam, że mimo, że jest już wieczór, naprawdę późny, kiedy to nagrywam, to nadal jest bardzo ciepło i czuję po prostu, jak mój komputer się grzeje bardzo mocno. I myślę, że dzisiejsze naprawdę wyjątkowo mocne klatkowanie to jest kwestia tego. Nawet nie wiem, czy w związku z tym nie skończę wcześniej odcinka, żeby no na wszelki wypadek nic się po prostu nie stało. Jolanta nie jest w domu? Marta, ty już drugi raz dzwonisz, żeby spytać się, czy ktoś jest w domu, będąc w tym domu, zakładając, że ten ktoś, kto również jest w tym domu, wcale nie jest w tym domu, jest w sklepie, a ty go nazywasz domem. Coś jest z tobą nie tak. Nie, naprawdę, bo teraz gram w jakichś 4 klatkach na sekundę, kochani, więc obawiam się, że ten upał nie jest najlepszy dla mojego komputera. No nie wiem, będę musiała pomyśleć, albo muszę nagrywać w krótszych sesjach, co też jest takie sobie, bo jednak wolę nagrać raz całość niż po kilka razy fragmenciki jakieś krótkie. Ale może będę do tego zmuszona po prostu, tak? A w tym momencie to pewnie ani nie jest przyjemne do oglądania dla was, ani na pewno nie jest to najprzyjemniejsza rzecz do ogrywania. Może to jest znak, że jednak pora zakończyć odcinek, nie wiem. Zwłaszcza, że nie wygląda na to, że nie mogę ustawić Jonatana tak, żeby się załapał na zbawcze działanie lwiej paszczy, bo zawsze one nie psikają na zmianę, one w losowych momentach wypuszczają ten dym i za każdym razem po prostu wypuszcza dym akurat ta, obok której on nie stoi. Madzia!
Od jak dawna nie macie na kasie, co? Przestań gadać z nogą. Madzia, wiesz co? Powiedziałabym wręcz, że nazwa tego sklepu idealnie pasuje do tego, jak się dzisiaj zachowujesz. Jesteś po prostu dzbanem. Nie patrz na mnie. Sama sobie zasłużyłaś na takie traktowanie. Ile potrzebuję gwiazdek przywiązania? 6 do poziomu 7 przedsiębiorstwa. Więc może zróbmy tak, że... O, wzięła to. Więc może zróbmy tak, że po prostu dogramy do tego 7. poziomu przedsiębiorstwa i zamkniemy. Bo powoli już też się tym męczę, że tak wszystko klatkuje po prostu. Jonasz, coś ci nie idzie z tą Janiną obraz, więc już się z nią nie Więc już się z nią nie zadawaj.
Vilate.
Sprzątnij na zapleczu. Zaproponuj jej bardzo tanio, żebyśmy po prostu się już jej pozbyli. Czy ty właśnie zatkałeś kibel? Po prostu boję się, że... No nie wiem, że komputer mi się spali czy coś. No jednak upały też wpływają na takie sprzęty. Nie, nie chcę pracować jako architekt. Więc naprawdę tylko te dwie gwiazdeczki, których nam brakuje i na tym kończymy.
Chamsua.
No. Dobra. Mamy kolejną gwiazdkę, mamy kolejny poziom przedsiębiorstwa, zamykamy. O, nie może być, że Janina ma gwiazdkę przywiązania. Taka szuja.
Guash. Kola. Konya bede.
Nie! Przyjmij pieniądze. Już nie próbuj gdzieś tam wychodzić. Dobra, Madzia też już kończy, więc może się załatwić i tak dalej. Skoro i tak czekamy tutaj, powypijamy kawki, żeby mieć pełniejszą energię.
Mensapakanya.
Ktoś może w sumie wreszcie sprzątnąć ten blat, który od samego początku jest brudny. Karolina, nie sądzisz, że już pora iść do domu? Sklep jest zamknięty. Wiesz co, wyproś ją po prostu, bo to już jest niefajne.
Suddenly.
Madzia sobie może jeszcze niech kawkę strzeli. Tak więc, moi drodzy, właśnie skraszowała mi się gra. Więc Trochę, trochę słabo. Myślę, że po prostu w jakiś inny dzień zagram to na szybko już sama, bez nagrywania. Może wtedy nie będzie aż taki upał, albo po prostu przez to, że nie będę nagrywać, nie będzie taka wysoka temperatura też komputera. No słabo wyszło, ale no. Nie wiem, ile straciłam, bo jakoś w międzyczasie też zapisywałam, a no po prostu dogram to za kulisami. Trochę głupio wyszło. Do zobaczenia. Ciao, ciao.